Cześć, siemano, ja jestem Raind i witam was w kolejnym odcinku. E, dzisiaj znów ubijamy Chinola już trzeci raz. E, nagrywam to, bo mam klucz jeszcze jeden. E, tutaj mam klucz. Jakbym nie miał kluczy, to raczej bym tego nie nagrywał, bo to trochę nudne, ale że mam, to chcę wam pokazać po prostu, co z nich dropi. I już nagrywam. Dobra. Boże, gdzie to? Ale... Nie wiem, czy odchodzić od niego, czy... Nie, raczej nie będę od niego odchodził. Będzie mnie trochę tepało. What the fuck? Nie goni mnie. Skurczybyk jeden. Strasznie szybko biega, jak widzicie. To jest denerwujące bardzo. Ale jest dla mnie easy, bo bardzo dużo bije bosson. Dzięki moim bało. Dzięki <laughs> mojemu bao. E, moje bao jest w poprzednim filmie chyba. E, trzy filmy wcześniej. O, System Craft pokonał y, bossa. Kamień energii, lol. Ile tych kamieni energii będziemy dropać? E, okej. Cel, kamień energii. M. No, a ze szkatułki, uwaga, co mi dropnie. No silnikasów, no to nie jest słabo, sto tysięcy zarobiłem. No i kamień energii to jeden milion, więc jakoś mi się zwróciło. No i jedenaście niesów to jest jakieś osiemdziesiąt tysięcy, więc jestem jakieś pięćdziesiąt tysięcy na plus. Więc y, jeśli mój plus, <laughs> jeśli mój plus ci się spodobał, to zostaw łapkę i zapraszam cię na konkurs i poprzednie odcinki. Cześć, siemano.